Haker, który pragnie wolności, walczy ze stereotypami i przyczynia się w sprawie dostępu do sieci globalnej. Leniwy geniusz, typ z syndromem Piotrusia Pana. Uparty w dążeniach, ale niestały w uczuciach, szukający doraźnych doznań. Chce się usamodzielnić, wchodząc w siebie. Twierdzi, że jest na emigracji wewnętrznej. Tadeusz działał w organizacji hakerskiej, która handlowała skradzionymi informacjami. Organizacja włamywała się przede wszystkim do systemów zabezpieczających prywatne dane obywateli, ich karty kredytowe i konta oraz dane osobiste. Tadeusz zaniechał dochodzenia prawdy. Zajmował się udoskonalaniem systemów włamaniowych, tworząc ciągle nowe programy oparte na wdrażaniu własnej teorii. Uważał, że wszystko, co dzieje się w jego myślach, ma odpowiednik w rzeczywistości zewnętrznej, że wszystko jest wzorem, którego rozwiązanie jest w jego umyśle. Wykorzystywał swoje niezwykłe uzdolnienia, które polegały na szczególnej intuicji. Zauważono go, ale wciąż działał na własną rękę, szukając możliwości zastosowania swoich umiejętności w zdobywaniu testamentu skryptu, który miał go wywindować bardzo wysoko. Przez parę lat pracował jako programista, udoskonalając system włamaniowy. Dzięki niemu organizacja, do której wtedy należał, była praktycznie nie do wykrycia i robiła co chciała. Organizacja ta była odpowiedzialna za sprzedaż tajnych informacji całkiem nieznanym ludziom.